Yo, FivePlay! Mam stalowego zioma. Cały czas, no, moja nutka na loading, loading screen. Nie wiem, czy wiecie, ale za niedługo wychodzi nowa, tak, tak się prezentuje.
Już się nie boję, że spadnę, ej. Już tyle razy wstałem, nie będzie inaczej. Temu się oddaję, to chcę za to kasę. Pewnie powie jakiś dziadek, że to chuj nie raper. Boję się o ten kraj, widzę, co słuchać.
I taka informacja, że FivePlay osiągnął ostatnio rekord sto sześćdziesiąt osób. FivePlay idzie mega dobrze. Czemu k*** nie ma śniegu? O, <laughs> już jest. I zobaczcie, co dla was przygotowaliśmy. F jeden, kalendarz advent i codziennie będziecie mogli sobie odebrać takie nagrody. Jak, jak to oglądacie, to nawet te poprzednie możecie. I tak to wygląda. Za sześćdziesiąt minut macie pięćdziesiąt koła, za dziewięćdziesiąt minut macie pistolet M K dwa i możecie odebrać coinsy, jeżeli macie kalendarz premium. I ogólnie z premium będą mega lepsze nagrody. Wiadomo, dla tych bez premium też będą świetne, będą jakieś skutery, no nie, nie chcę wszystkiego zdradzać, ale jest tu idealna pora, żeby zacząć sobie grać na FivePlayu. Jest to jedyny serwer, na którym gram, jest to mój serwer, projekt stoi już dosyć długo. No i ostatnia wiadomość z tego gadania to jest to, że jest kod święta, który daje wam minus dwadzieścia pięć procent na każdy zakup. Jak chcecie kupić Unbana, dołączyć do administracji czy coś. Oczywiście kupione rangi są mocno sprawdzane, jedno odwalenie to jest lota, więc ostrożnie. Możecie nic nie kupować i po prostu grać na serwerze, bo tutaj bez wydawania grosza również świetnie się zabawicie, a teraz idziemy roleplayować. Ale roleplayować po mojemu, tak, gram Deadpoolem, nie będę zwykłym typem. Spójrzcie, jak wam mapę wydekorowaliśmy w ogóle. Spójrzcie, kto tu stoi. Wszędzie Mikołaje, widzowie, na serwerze. Ej ty, co robisz?
Czekam na chłopaków, bo nogę złamali.
Nogę złamali, a co im zrobiłeś?
Poddali mnie i dostali.
Solówka.
A?
Solówka, walisz się czy uciekasz?
Chłopie, zdrowia już straciłem.
No dobra.
A teraz łapki do góry.
Poczekaj, tylko sprawdzę, czy nie mam czegoś cennego.
Wsiadasz i uciekasz.
Dobra, dobra, luz, luz. Miałem właśnie siedemdziesiąt milionów, jakbyś, jakbyś mnie... Te, to, był, to byłby przypał.
Salam alejkum.
Salam alejkum. Dobrze, że mnie nie zakuł. To był wyczillowany ziomek, co sobie czasami poddać kogoś lubi, jak widać. I co jest? Czemu tu? Uff, myślałem, że to prawdziwe i że mnie zabiją. Idziemy przyjąć napad.
No to chyba tam.
Ręce, ręce.
Stary, ja napad robię, co ty robisz?
Ręce.
No, ja napad robię, stary, co ty robisz? Stary, nie możesz takie coś.
Ręce.
Ej, ale co, co ty robisz, Deadpool? Ej, spokojnie.
Odłóż to.
Spokojnie. Bądź, nie bądźmy agresywni.
Zakon, klipuj to, klipuj to, klipuj to.
<laughs> Co to?
Tak nie wolno. U góry jest jeszcze trzech naszych.
Ręce. Crazy shit. U góry jest ich trzech. Nie widzę nikogo, o dziwo. Jest tu jeszcze ktoś?
Nie. Nie ma. Nie wiem.
Jesteś wolny.
Dziękuję.
Wracamy do nich. Oni kompletnie nie umieją w R P.
To nieźle. To nieźle, ziomek, nie?
A wiesz, że tak nie można? O, jeszcze tak, tak, tak. O, a teraz już w ogóle co? Dobra, to u góry się widzimy, nie? Zaraz będziesz wzywany chyba.
Zajebie mu to, żeby go wkurzyć.
O, tak, zaraz u góry się widzimy, co kolego?
Straszne, że takie z mnie grają.
Tak, tak.
Obydwaj mają bana. Pomijam fakt, że w regulaminie jest napisane, że możecie odbijać napady, jeśli chcecie przejąć napad. Ja strasznie nie lubię takiego gadania, że widzimy się na górze, bla bla bla. Jak widzicie, że ktoś łamie regulamin, to po prostu doczekajcie do końca akcji i go zgłoście. Co jest? Ile N P C-ów? Ona porwała tego, policjanta.
Dobra, dobra.
A chcesz może uciekać przed nimi, bo my tak średnio ten tego? Ten, będziesz uciekał, bo my tak średnio z tym uciekaniem, nie?
<laughs> Kobieta.
Co to kurwa?
Hej.
Hej.
Cześć.
Porwali ją policjanta.
No i co?
Taka jedna kobieta z takim jednym młodym.
Jebać go!
W porządku.
Ty masz coś takiego robić?
Deadpool, nie! Spierdalaj stąd.
I tu będzie na mnie chyba. Panie władzo, oni strzelali.
No wiem właśnie, ale nie za, niestety <laughs> nie zdążyłem. Strzelali do mnie.
Kur... idę ich zabić dla ciebie. Jakie ruiny. Tu są dragi, widzowie, spróbujemy się tu wbić. Ręce, ręce! I zobaczymy, kto wygra strzelaninę.
Łapy, łapy, łapy.
<laughs> Ale spóźniona inicjacja. No ale nie będę płakał.
Czekaj, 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 nie strzelaj, nie strzelaj.
O kurde, z helikopterem się walą. Dołączam w takim razie, jak pozwolili. Hejka.
O, cześć!
Co się dzieje? Czemu strzelałem do helikoptera?
No bo nas goni cały.
O kur... ubrana jesteś dobrze, co jest? Kto to?
Siadaj do nas. Eee...
Koleżanko po lewej, jak się nazywasz? Szmata.
Słucham.
Słucham?
Co?
Słucham?
Yy, ten, pisałem z taką jedną.
No, Na razie właśnie nie widzimy, Aczkolwiek e, jestem w stanie to zrobić.
okay.
Stan to zrobić. Nie ma takiego stanu. Oni i tak nie skumali pewnie tego, co powiedziałem. Jestem zbyt mądry na ludzi trochę.
no, Przypomnę pan...
Nie jedźcie tam, tam jest gang po lewej.
Wziął mi ktoś to radio?
Ej, to ja spieram stąd.
Chodź, kolego.
Ja jestem na społeczny.
Chodź. No, nowy kolega.
To to.
To, to dołącza do nas,
A, zaraz, to wiadomo kto to jest.
Deadpool.
Hej mój misiu.
O.
Hej, hej. Ogólnie sobie szedłem i takie i te dwie koleżanki mówią, ej, chodź, nas sobie wypierdolisz na szybko.
No,
A ja mówię, no dobra, dobra. No, nie będę wam opowiadał.
To jednak nie mój miś.
Co się dzieje i co robimy?
Spokojnie, to nasz pedofil.
A gdzie zero jeden jest?
Ej, ale to jest fajne, że ci ludzie tak grają, kurwa. O to walczyłem, widzowie. To jest najwyższy poziom roleplay w historii roleplayu. Gość gada głosem, jak ja gra- gadałem dziesięć lat temu w R P.
E, kładź się teraz.
Jak się nazywasz, koleżanko? Czekaj, poło położę się. Ro... Jak?
Celia.
Cwelia?
Ja mam...
To nie tu.
No jakie, jakie zaimki masz?
Kto? Ja czy ona?
Baba.
Traktor.
Nie siadam na Laura. Laura siada na mnie. Ja pierdolę, ale ten Deadpool jest seksowny, nie?
No.
O kurwa.
Oj, chyba nie.
Dobra, co tu się dzieje? Co tu robicie?
Aktualnie porwaliśmy zero jeden
Teraz, teraz będzie gangbang, nie?
Słuchajcie, musimy rozprzestrzenić fentanyl.
Dobra.
Dobra.
Przekonał.
Akurat tym się też zajmujemy, więc...
Dobra, koleżanki mają chłopaków czy nie?
Eee, tu jest jeden taki chyba gangster, który chce.
jest, o,
Możesz go wyjaśnić, Deadpool, dawaj.
Musisz go wyjaśnić, tego tutaj.
Aha. Wystarczy, że wyślesz mi filmiki z erotycznych momentów.
Dobra, Dobra. Wyślę ci zaraz. Podaj numer telefonu.
Ja nie będę się tu wpalał, chłopaki, róbcie co chcecie, nie? Ja idę coś tam, ten, ten, elo. Nie chcę, grałem, już się nie będę tu wtrącał, jak mają co robić. Przydałby mi się taki jeden ziomek do odgrywania R P tutaj, bo mi się kurwa nudzi.
Wiem, widziałem.
O tu co?
Daleko Dobrze.
Ja wywaliłem kira tu.
Dobrze, że jeszcze organizacja wbiła do nas. Koniec Olek, Tolek.
<laughs> Cwelek, ej, Colek. Idę im na je... Yy, <laughs> Dobra, zainicjowałem tak, bo chciałem, żeby oni też strzelali. O kurwa! I'm gay, yeah, I went. Właśnie takiej reakcji chciałem. Dostał łeb, przysięgam, I'm believing. Gdzie jest moje koleso? Wow.
Ale fajna skrytka, poczekaj.
Czemu oni mnie nie lutują nawet?
Będę. Mam widzę przy publikacji w końcu poza pęda. Nie szukaj na miejsce, chyba że mówisz o tym wersie. Nie chcę ci mówić brata, w przez opubliku znaleziono
<laughs> Co? Czemu ty k***a, śpiewasz leżąc tutaj? Czemu ty śpiewasz, człowieku? Ty jesteś pierdolnięty? Pomogę ci, stary, ale o co chodzi? Co śpiewałeś? Co to była za piosenka? No mów już. Mów, co to była za piosenka.
Dobra, to pa.
<laughs> Pośledzony się trafił. <laughs> Zamyślony. Ej! Halo! Halo! Ach, jak se ogląda, kurwa. Czemu na komendę przyszedłeś? Dlaczego? <laughs> Zbugowany, kolejny zbugowany. Ballas na dachu, czy to jest strzelanina?
Biegną, biegną na ten dach.
Dobra, obstawianko.
Pod mostem, pod mostem! A dobra, ten N P C.
<laughs> Też mylę ludzi z N P C-tami, to normalne. Ma przewagę.
Drabinka, drabinka.
Easy fragi mo.
Żyje, żyje, ten pobieg, pobieg stąd, pobieg stąd.
Lecisz z nami na strefy.
Musisz się przebrać, żeśmy Warna nie dostali.
Dawajcie jakąś furę i lecimy.
No to helką lecimy. Helką lecimy.
Skąd wy macie helkę za punkt reputacji, czy nie?
Nie, za tego.
Nie, ja kupiłem. No to, dobra,
O Boże, kto to tak zaparkował? Przecież jak ja łączę jesteśmy... Dobra, dam radę.
King Von, który ma perma. Ej,
nie mów tak, bo skończy
Oliwier, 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 chodź, jedziemy B.
Auto, dobra.
Dobra.
No.
Spokojnie, synkowie. I tam się wbijamy, to ich kasujemy.
Ale nie, musimy przejąć, jak ktoś tam się wbił.
Luzik, luzik, jak ja przejmę. Polarin kiedyś przejmowałem z kolegami.
Tylko że jak chcesz przejmować, to mówię ci od razu, że tapa dostaniesz z pierwszej.
Nie dostanę. Przejmujcie, przejmujcie to. Co jest? Ej, co jest, co jest?
Przejmujcie to. To było zamierzone, to było zamierzone.
Przejmuj to. Ruchała, przejmuj to.
Robert Ruchała?
Dopiero możemy o dwudziestej drugiej o dwadzieścia.
dwudziesta druga osiemnaście dopiero? To solówkę robimy.
No, druga.
Jest nas idealnie czterech, więc dwa na dwa.
Co tam?
Uczciwa, solidna walka ma być.
Ten, lecimy na biegajki z nimi, czy?
Nie wiem co to Mikołajki, ale lecimy. Strzał i lecimy.
<laughs> Biegajki.
Ej, co to? Czekaj, stój tu! Weź idź do tego. Za szybko zraszowali.
Aha, bo my się strzelamy. A, dobrze.
Jeszcze raz, za szybko, za szybko. Ale lagi ma. Leży jeden? On jest ode mnie czy nie? Okej, on leży. Skąd ja wiem, że on tam jest? Skąd on to wszystko wie, ten Gofrez? Na I Q, widzowie, na I Q.
Balla przejmuje strefkę, lecimy.
Zaraz, zaraz. Z Prefire'em. Dobra, lecimy, lecimy ten. Minęliśmy jednego.
Tak.
Gdzie wysiadamy? Ej, za każdego fraga płacę dwieście złotych. Nigdy, <laughs> nigdy bym tyle nie zapłacił, kurwa. dwieście złotych. Nie ma opcji. Jakbym miał tak zrobić, to bym teraz ich odjebał. Laura siada na mnie. Widziałem go! Jestem w strachu, jestem w strachu. Kurwa! Widzowie, za każdego fraga na Ballasie płacę pięćset złotych. Wody wysyłajcie na priv.